Albo rel czy nie rel chcesz. <laughs>
Dajesz. Rel czy nie rel? Lecimy.
Kiedy na chwilę spuścisz wzrok z tablicy i starasz się ogarnąć, co się tam stało. Przybliżę ci, żebyś widział, co nie? O, zobacz.
<laughs> Dzięki, no. Teraz rozumiem.
<laughs> Laski, nie wiem jak wy, ale ja nie mam pojęcia, która bramka jest czyja.
Nie rel.
No ja nie jestem laską, to nie rel.
Ja z równaniami to się wyrównam.
Zdjęcia, które wysłałem do psiasi, zdjęcia, które wysłałem do Crasha. <laughs> Rel, rel, no, totalnie.
<laughs> No rel, rel, totalny. Totalnie re, e.
Kiedy klasa kłóci się między wynikami cztery i pięć, a tobie wyszło sto dziewięćdziesiąt trzy.
No rel.
<laughs> Taki śmieszna mina, co nie? Zobacz na niego. Taki nie wie, co się dzieje, co nie?
Kto to?
Nie wiem.
Po raz pierwszy. Dobra.
Gdzie chciałby spędzić romantyczną kolację z ukochaną osobą?
Gdzie chciałbyś spędzić?
Czekaj. Mm. No ja bym wybrał McDonalda. Nie wiem jak ty. Bo oni są w łazience.
Cześć, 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 wejdź do góry, wejdź do góry.
Co? Co?
Czemu chłop daje pianę na gołą brodę?
Co to jest za tatuaż w ogóle?
Nie wiem, Jordan jakiś.
Co? Dobra. Ich krajobraz najbardziej się zachwyca. O, to będę wiedział.
Bosie.
Eee...
Znaczy... <laughs>
A nie, bo myślałem, <laughs> myślałem, że klimat, a nie krajobraz.
A to takie coś. Tak.
Które miasto jest dla ciebie najbardziej klimatyczne? Ale że klimatyczne, że chodzi, chodzi o klimat, czy <laughs> że najcieplej?
No z tym Paryżem.
Czy po co? No to inne, wezmę sobie, nie wiem, e, e, miasto najbardziej klimatyczne. E, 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 Niemcy.
Jakie bym byś chciał.
Jaki kurna klimat uroczy? Jaki kurna uroczy klimat?
Nie wiem, to jakaś chyba kobieta robiła. Czekaj, różowy nie, fioletowy nie, niebieski nie, żółty.
Czemu wszędzie indziej chodzi o kwiaty, a tu o łodygi? A może są zielone kwiaty, co?
Nie wiem.
Co to kurna znasz? Ile masz przyjaciół?
Nie mam prawdziwego.
Lubisz zwierzęta? Zobacz, jaki fajny piesio.
Wiadomka. Kocham zwierzęta. Czasami się w Jokera zamieniam.
Jesteś czekoladą z nadzieniem truskawkowym. <laughs>
<laughs> Ale nie wiedziałem, że to
Awizofobia! Boisz się awizo. Co jest dla ciebie najważniejsze?
To jest dla ciebie najważniejsze.
Seks. Co najbardziej cenisz u innych ludzi?
No.
Eee... No nie ma cyc.
Hmm.
A to nie jest... Na... Nie, to jest Natsu. Ja wiem, bo ja walę.
<laughs> To jasne.
Gotowy? Ile masz lat, tak czy nie?
Chyba tak.
E, youtuberzy. No, <laughs> nie. Marcin P***ny Dubiel. Właśnie nie wiem, dobrze tak, a może to nie.
Myślę, że tym akcentem można już.
Kończyć?
Tak.